Witajcie w kolejnym odcinku Pottermore.pl. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł dotyczący Silwanusa Kettleburna. Autorką tekstu jest J.K. Rowling. Zapraszamy. Silwanus Kettleburn był nauczycielem opieki nad magicznymi stworzeniami aż do początku trzeciego roku Harry'ego w Hogwarcie, kiedy zastąpił go Rubeus Hagrid. Kettleburn był entuzjastycznym i od czasu do czasu lekkomyślnym człowiekiem, którego wielka miłość do często niebezpiecznych stworzeń, które studiował i którymi się opiekował, doprowadzała do poważnych obrażeń u niego samego, a czasem i u innych. Fakt ten spowodował nie mniej niż 62 okresy w zawieszeniu podczas jego pracy w szkole. Rekord wciąż jest aktualny. Podobnie jak po nim Hagrid, miał skłonność do lekceważenia ryzyka związanego z opieką nad takimi stworzeniami jak żmijoptaki, druzgotki czy ogniste kraby, a pewnego razu sprawił, że wielka sala zajęła się ogniem po zaczarowaniu popiełka tak, aby zagrał glistę w sztuce Fontanna Szczęśliwego Losu. Kettleburn był sympatycznym, choć ekscentrycznym człowiekiem, a jego ciągłe zatrudnienie w szkole świadczyło o wielkiej sympatii, jaką otaczali go zarówno pracownicy, jak i uczniowie. Zakończył swoją karierę z tylko jednym ramieniem i połową nogi. Kiedy przeszedł na emeryturę, Albus Dumbledore podarował mu pełen zestaw zaczarowanych drewnianych kończyn. Odtąd prezent ten musiał być regularnie wymieniany, ponieważ zwyczaj Kettleburna odwiedzania rezerwatów smoków w wolnym czasie powodował, że jego protezy były często podpalane.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.